Hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku Stumble Guys. E, dzisiaj sobie znowu zagram lwem, bo ostatnio przyniósł mi szczęście. Ale zanim odpalimy jakieś gierki wyda- z wydarzeń, to zobaczmy, jakie mam zaproszenia. Ania osiem osiem dziewięć dziewięć, pozdrawiam. Kuba I Q dwieście, nawias W nawias, pozdrawiam. I A S Royal H U, pozdrawiam też. I mam, do, dodałem do znajomych was. Super. I teraz tak jeszcze standardowo weźmiemy sobie oczywiście kółeczko. A co tam? Co wylosuję w kółeczku, to tym zagram. Czy wylosuję pięć, pięć klejnotów? Nie? O, o, o. Ale to mam już. No dobra, to czekajcie. Skoro... Ja chyba nim grałem już, co? Czy nie? A, to zrobimy jeszcze inaczej. Może coś fajniejszego wypadnie. O, tu. dziewięćdziesiąt akurat mam. No i co dostaniemy? Uuu, epicką tą. Dobra, to, to w takim razie nie, dziękuję. Zmienimy skóreczkę. Zagramy sobie epicka, tak? Nyx jakaś. Nyx, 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 gdzie ona jest? O, tu. Okej. Fajnie wygląda. Fajnie. No, już mam misję jakąś nawet. A, bo dostałem zakręć kółkami. Dobra, okej. To już sobie tu odbiorę też. I słuchajcie, są dwa <clears throat> nowe wydarzenia, które widziałem, że już są, ale jeszcze ich w nie nie grałem. Znaczy jest jeszcze Dungeons and Dragons. Ostatnie dwie godziny. O, kolega mi tu zaprasza do grupy. No dobra. O, nie mogłem? Pro-, no, nie mogłem, nie mogłem, nie, nie wiem czemu, ale nie ten. No to spróbujemy tak może. Może tak spróbujemy. Nie ma was niestety dużo. Prawie w ogóle was nie ma. Widzę, tylko jest ten Kuba I Q dwieście, którego właśnie dodałem. Przykro mi, kolego. W takim razie no nie chcę, żeby widzowie czekali. Zagramy sobie tak. Jak dostanę od ciebie jeszcze raz zaproszenie i nie wiem, Stumble Guys mi pozwoli zaakceptować, to, to wtedy na pewno dołączę. Słuchajcie, to też nie złoście się, że czasami nie dołączam do, do waszych gier. No nie zawsze mogę, tak? Albo właśnie są jakieś takie problemy, że no mam odpalone, nie mogę wejść na przykład, albo nie mogę zaakceptować. Zdarzają się takie rzeczy niestety. O rany, na tej mapce to ja nie, nie za dobrze sobie radzę. No właśnie, i tak wpakowałem się prosto w ten odbijacz. Ja nie wiem, jak kompletnie to przechodzić. Dobra, jakoś sobie poradziłem. No i tutaj to mnie wyprzedzą już na pewno. Tutaj widzę, że skróca-, skracają wszyscy. No, ale tu wiem, że można skrócić. Tak. O, Kuba, za chwilę, za chwilę dołączę, za chwilę.
Czy mi się uda? Oj, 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 oj. Nie, traf. No nie doleciałem. No, widzieliście to? Rany, co to było? Dobra, ale przeszedłem dalej. Co to było? A, tu utknęli, zobaczcie. Dużo osób tu utyka, widzę. O. O, na początku nie wyglądało to dobrze, ale się dostałem dalej. Ja nie lubię tej, nie lubię tej yy, zjeżdżalni. Się wydaje, że trochę Stumble Guys się spóźniło z tymi wydarzeniami, bo powinni to zrobić na Śmigus Dyngus, moim zdaniem. No, a zrobili jakoś tak o. Po świętach dużo. To kolejna zjeżdżalnia. Dobra, to, to, to znam. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra, jestem gdzieś tutaj na po początku. Pierwszy nawet teraz widzę. No i ale się wpakowałem. Tu ktoś mnie wyprzedził. Ale to nie szkodzi. To osiem osób przechodzi, także ważne byłoby, żeby tutaj przeskoczyć. Ja zawsze tutaj miałem problem. No właśnie. Dobra, pójdziemy tutaj tędy. Trudno. Chociaż tak skróciłem. Miniemy wulkan. Chyba jestem pierwszy dalej, mi się wydaje. <clears throat> No dobra. Tu też można było to przyspieszyć. Na razie nikt do, do finału nie doszedł jeszcze? Wow. Czyżbym był pierwszy? A to wygląda. Aj, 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 aj. Tak, jestem pierwszy, słuchajcie, ale numer. Nie spodziewałem się. Ale tu zaraz za mną są kolejni, także. Trzeci, czwarty. Tutaj też ktoś biegnie, widzę. Idę. Też się dostanie. Tak jest. O tutaj. No, tutaj się koledze nie udało. Niestety tam jest przed nim jeden, dwu, o, było dwóch. Nawet. Wyprzedzili go na ostatniej przeszkodzie. Tak to bywa niestety czasami. Coś o tym wiem.
Okej. I bombardment. No dobra, to mamy szansę tutaj. Spróbujmy kogoś zrzucić. Będziemy tacy niedobrzy. Dobra, tu statek strzela z tej strony. Trzeba patrzeć. O, o, o. Spróbujmy tak. Czy ja tam kto wyrzuciłem? Nie, nie wyrzuciłem, słuchajcie. Dobra, ale tu wyrzuciłem, to byłem ja. Wybacz. Nie. Oj, nie w tą stronę. Tutaj sobie kolega, że tak powiem, stał. Już nie stoi, pływa. Dobra. I co teraz? O rany, ale tu mnie zarzucało tymi kulami. Mam szansę przeżyć, to tam trzy... Ojej, dużo osób jeszcze jest, bardzo dużo osób. Jak na ten etap iść tam wybijać, niech oni się wybijają, ja zostanę sobie tutaj. Spróbujemy tak. A, nie trafiłem. O rany, nie zauważyłem. Ale dałem ciała. <gasps> Tak, oni tutaj walczą między sobą. No i tam go goni. Ten uciekł gracz. I no tak nudno stoją, no. Nudno. Aha, aha. I co? Stali w... Stali w trójkę, no tak stali. Dobra, nie ma co patrzeć w takim razie, bo to... Myślałem, że trochę powalczą między sobą, ale... No dobra, no to to było Slip and Slide. I teraz pośpiesz Hazmat. Okej, zagramy w to. Jakie tu są mapki? Hmm. No, dalej. Co my tu mamy? A, to. Przy tej ilości osób to jest to trochę <clears throat> wyzwanie, że tak powiem. Ta. Ten tutaj widzę. O, kolega ten z tym fajnym skinem takim tutaj próbuje. I wyłaź, wyłaź, wyłaź. Aj, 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 aj. Prawie spadł. Prawie spadł. Dobra, musimy go wykończyć w takim razie. O, tu jest ten czterdzieści jeden. Bo widzę, że tam on zaczepiał innych. Okej.
Start. A. To było szczęście, powiem wam, bo akurat patrzyłem na coś innego i w ostatniej sekundzie przeskoczyłem. Widzieliście to, prawda? Rany. No dobra, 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 tu się bijcie, bijcie się. Okej. Trzeba tu kogoś wpasować. Ach, na laser. Tu ktoś sam wpadł na laser. Dobra, czekaliśmy. Przeszliśmy dalej, dobra. Sprawdzam, czy mi się nagrywa. Ale mam nadzieję, że się nagrywa. To by była wtopa, jakbym tego nie nagrał. Okej, czyli drugi raz w finale. O, znowuż to. No dobra, dobra. Basen z kwasem się nazywa. No dobrze. Basen z kwasem. Czy ja pójdę tutaj do tego pana. A, chciał mnie zrzucić kot, tak? Niedobry kot, a niedobry kot. No i co? A i będzie woda skakać, trzeba będzie skakać teraz. Ojeju, jak ja to nie zrobiłem, wiesz, ajajaj, no chciałem go, że tak powiem, a, chciałem go wyrzucić i nie zdążyłem, znaczy zdążyłem podskoczyć, ale już, no, za późno to było. Trudno. Dobra, słuchajcie. Ta mapka mi się bardziej, znaczy to bardziej wyzwanie mi się bardziej podobało. Spróbuję jeszcze raz. Ciekaw jestem, jak ten... To chyba za każdym razem jest to samo. Więc zaczniemy znowuż od basenu z kwasem. Kwasowy basen. Tak jest. <laughs> Te szczotki śmieszne takie. Dobra. Tu trzeba się po, po ten... popisać najpierw. No to chyba nie byłem, to chyba nie z mojej winy spadł, prawda? Ach, nie trafiłem go. A, tutaj jest jakiś amator. O. E, zapomniałem, że tu jest ten. Wodą sika. Znowu żebym wpadł. No dobra. No to, to są dużo fajniejsze mapki. Laser, Tracer. Unikaj laserów. No dobra. To to było proste. Tu ktoś od razu zginął. Widzę.
O, ktoś tam w laser się wpakował, wskoczył. A nam się znowuż udało, słuchajcie. Czy na koniec to uda radę się da radę wygrać? O, mam nadzieję. Dobra, zróbmy to. Hermine Cool. O, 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 ucieknie, zobaczcie, widzieliście, uciekła. <laughs> No dobra, i będzie strzelać wodą teraz. To trochę na pewno powykańcza niektórych. O, krasnolud, znaczy ten czarodziej. Hermine spadła. Aha, o, o. I szczotka. Szczotka, szczotka będzie sprzątać. Szczotkę minięcie jest prosto. O, o. O, o, ale ja to beznadziejnie zrobiłem. O rany. I on wygrał. No nie, Kamykos, ale... Ale zadałem. Przecież to mogłem to... Jak ja to wygrałem? Co tu się stanęło, no? Jak to w tym... Znacie ten, tego mema, nie? Co tu się stanęło? No właśnie. Szkoda słów. Yy, dobra. Do trzech razy sztuka. Ostatni raz próbujemy. Znaczy najfajniejsze jest to, że to są fajne mapki, ale jak widzicie, no nic się za nie nie wygrywa. Praktycznie, no... Jeżeli jest się pierwszym, jedynym pierwszym, to dostaje się nagrodę, ale jeżeli się nie, nie wiem, odpadnie w trakcie, no to sorry, ale nawet doświadczenia się nie dostaje, więc powinni to poprawić moim zdaniem. No bo co mi po tej koronce, no. Tylko jeden, jedyny, jedna, jedna osoba wygrywa. Oj, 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 ale się tutaj biją. Och, a ja nie trafiłem. No wiecie co? Dobra, muszę zacząć, bo tu zaraz będzie psikać wodą. O właśnie. A tutaj ten, ten stał jakoś tak się nie ruszał. A co mu się stało, że on się nie ruszał? To było dziwne. Jakiś cheat. Okej. Dobra. Spróbujmy nie wpaść laser. Ach, no źle to zrobiłem. To przyznaję.
O, tu są podwójne lasery. Tam ktoś wpadł? A, ktoś wpadł, jeden wpadł. O, tam też ktoś wpadł. No, szybko. To było bardzo szybkie. Się mogliby stworzyć jakieś takie wydarzenie, że tylko na przykład różne mapki z laserami, nie? No, by było fajne. Możecie napisać w komentarzu, jak chcecie, które mapki lubicie w Stumble Guys. Zapraszam też jeszcze, jeśli nie subskrybujecie jeszcze, to o, proszę, chmurka. Ach, nie udało się chmurkę. Maba papa. No, udało się. To za brak subskrypcji. Więc no. Dobra, pierwsze przeskoczyłem. Wszyscy przeskoczyli, widzę. Zaraz będzie szczotka, nie? Tak jest. Szczoteczka idzie. Ucieka przed szczotką. Ominiemy szczotkę. Szczotka jest prosta. O! Wyrzuciło tam jednego kolegę. Ten tutaj uciekł, ale będą znikać. A... Dobra. Uratował się? Nie, nie uratował się, słuchajcie. No, było szczęście. Tam walczą między sobą, zobaczcie. Dobra, mi szlaban się, że tak powiem, nie zamknął przed nosem. Jeden został. Jeden został. A jak? Nie, <laughs> nie, no przecież to było takie proste. O, co to było? Ale ma fajnego skina. Wow, super. To jest Dungeons and Dragons ta kostka chyba, prawda? O jeju, jak ja to zrobiłem. O, no, dostałem nagrodę. Przepraszam bardzo, widzicie, źle pomyliłem się. Jednak jak przechodzi się do trzeciej rundy, to się dostaje coś. No to chociaż tyle. Ale tu nie jest nigdzie napisane. To jest tu napisane tylko, że za pierwszą... Za pierwsze miejsce jest nagroda. O. No cóż. Czy mam tu odebrane do odebrania nagrody? Mam. A no, ale to w tym odcinku to już będzie wszystko. A jeszcze mam jedną rzecz tutaj. Chciałbym, żebyście ze mną spróbowali jakiegoś, jakąś skórkę wygrać. Zaraz zobaczymy, czy się uda. I w tym odcinku to będzie tyle. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to ja was serdecznie zapraszam do subskrypcji.
O, gdzie to jest? Tu jest. Mogę od, od... A nie, to dostaję od razu już. Okej. Ale śmieszny. No dobra. Boutique Guy. Bucket Guy, czyli od... No dobra, kwiatowy jakiś ten. Mhm. Czyli dostałem skina od razu. No dobrze, to w nim sobie zagram. Gdzie on jest? Tutaj. To jest legendarny? Na pewno nie. Epicki pewnie, prawda? Mhm. Gdzie on jest? On jest zwykły? Rzadki? Nie. Albo gdzieś minąłem. Te. Tu jest. Dobra, to z nim zagram sobie w następnym odcinku. A teraz to będzie wszystko. Trzymajcie się, hejka, pa pa. Do zobaczenia.